Cześć wszystkim! Z tej strony Elex i dzisiaj zagramy w Roblox w jedną z najśmieszniejszych gierek, jakie ostatnio znalazłem. Dzisiaj pokażę wam, jak w tej grze ukraść telefon, ale spokojnie, tylko wirtualny, bo w prawdziwym życiu tego absolutnie nie robimy. No to zaczynamy. Wchodzimy do gry. Okej, jesteśmy w grze. Moją misją jest zdobyć telefon od NPC, który strasznie go pilnuje. Wygląda na to, że muszę podejść do tego sprytnie, albo bardzo niezdarnie, zobaczymy. Dobra, patrzcie na to. NPC stoi przy stole, telefon leży obok, ale za każdym razem, kiedy podchodzę, bum, alarm się włącza i cała mapa zaczyna mnie gonić. Więc potrzebuję planu. Podkradam się powoli. Czekam, aż NPC odwróci się w drugą stronę. I wtedy szybciutko klikam E i chowam telefon do plecaka. Brzmi prosto, ale w tej grze NPC ma chyba oczy dookoła głowy. Pierwsze próby. No to próbujemy. Okej, to nie tak miało wyglądać. Dobra, jeszcze raz, teraz będzie serio. O nie, znowu mnie złapali. Jak widzicie, jestem absolutnym profesjonalistą w niekradzeniu telefonu w Robloxie. Udana próba. Czekajcie, czekajcie. Teraz. NPC się odwrócił, ja podchodzę. Klikam E. I jest. Udało się. Mam telefon. Misja wykonana jak prawdziwy ninja Robloxowy. Outro. Jeśli podobał wam się ten film i chcecie więcej takich śmiesznych misji z Roblox, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subę. Napiszcie też w komentarzach, jaką gierkę mam ograć następnym razem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się.